U Maxima w Gdyni znów cię widział ktoś. Sypał zielonymi mahoniowy gość.
Pierwsze wersy piosenki zespołu Lady Pank znane są prawie każdemu, kto w swoim życiu otarł się o czasy Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Odnoszą się one do lokalu położonego w gdyńskiej dzielnicy Orłowo, czyli Maksimie. Piosenka Tańcz głupia tańcz rozsławiła na całą Polskę i tak już dobrze znany w Trójmieście klub. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić historię budynku owianego legendami, a także pokazać wam, w jakim stanie znajduje się obecnie nadmorski lokal. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy najpierw od historii budynku. Klub powstał na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku w dosyć ekskluzywnej dzielnicy Gdyni, Orłowie. Właścicielem lokalu o powierzchni siedmiuset czterdziestu metrów kwadratowych był Michał Antoniszyn, pseudonim Mecenas. Według dostępnych źródeł informacji zbudował on swój majątek dzięki importowi do kraju pierwszych maszyn grających. Był on również znany jako doktor nauk humanistycznych. Klub ten był ekskluzywny, nie tylko ze względu na swoje położenie przy morzu i orłowskim molo, ale również przez swoje wnętrze. Środek Maxima zdobiły liczne dzieła sztuki, a klub wyposażony był w stylowe meble, odbiegające standardem od typowych mebli z okresu Polski Ludowej. Również ceny powodowały, że na zabawę w nadmorskim lokalu stać było tylko nielicznych. W końcu za jednego drinka trzeba było zapłacić tyle, ile wynosiła przeciętna pensja. Miejsce to było również tłem wielu scen w filmach. Jednym z nich był zero siedem Zgłoś się, czyli polski serial kryminalny wyprodukowany przez Telewizję Polską. Więc kto gościł w orłowskim klubie? Była to tak zwana elita, czyli sławni biznesmeni, aktorzy, reżyserzy lub piosenkarze. Byli to między innymi Cezary Pazura, Bogusław Linda czy Roman Polański. Jednakże poza sławnymi personami lokal był odwiedzany przez różnej maści przestępców oraz pracowników służby bezpieczeństwa. Pracownikiem lokalu mogła być jeszcze jedna osoba. Nie ma co do tego jednak pewności, ponieważ różne źródła podają różne wersje. Mowa tu o Nikodemie Skotarczaku, czyli osławionym na całe Trójmiasto Nikosiu. Według popularnej tezy Skotarczak w wieku dziewiętnastu lat zatrudnił się w popularnym klubie jako ochroniarz. Miało to miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Jednakże, jak możemy wyczytać z serwisu Gdańsk Strefa Prestiżu, omawiany wcześniej pierwszy właściciel lokalu, Michał Antoniszyn, zaprzecza tej teorii, argumentując to niewystarczającą posturą Nikosia, aby mógł on stać na bramkach klubu o takim prestiżu.
Kres działalności Maxima datuje się na dwa tysiące czwarty rok. Od tego czasu klub popada w coraz większą ruinę, oddalając się coraz bardziej od czasu swojej świetności. Nie ma już pięknych mebli, są za to porozrzucane śmieci i butelki po trunkach, zostawione najpewniej przez margines społeczny. Obiekt, który w latach swojej świetności świecił dobrobytem i przepychem, grozi dzisiaj zawaleniem. Ściany niektórych sal zdobią napisy wspomnianej na początku materiału piosenki Lady Pank. Sprawiają one wrażenie kresu pewnej epoki. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do zasubskrybowania kanału po więcej treści tego typu. Do widzenia.